Chciałabym móc schować się w lesie, rozmawiać z sowami o problemach świata. Chciałabym spokoju o świcie, oparta o pięć, siedzieć bez żadnych wad. Chciałabym odpocząć od ludzi, bo ludzie sprawiają, że ciężko się budzić. Chciałabym mieć miejsce dla siebie. Chciałabym mieć miejsce nienawiścią nieskarżone, cisza w lecie, tylko mówię. Ukryta pośród drzew, przed światem schowam się. Nigdy nie znajdą mnie, niech inni gonią nas, przede mną tylko las.
Jest, brawo!
W imieniu uczniów naszej szkoły serdecznie witamy wszystkich zgromadzonych na dzisiejszej uroczystości. Cieszymy się, że przybyli Państwo na otwarcie tego miejsca, które łączy naukę, przyrodę, sport i wypoczynek.
Dzisiejsze spotkanie jest dla nas wyjątkowe nie tylko dlatego, że otwieramy nową ścieżkę przyrodniczo-rekreacyjną Przyjaciel Lasu, ale także dlatego, że pokazuje, jak wiele można osiągnąć dzięki współpracy, pasji i zaangażowaniu. Życzymy Państwu i sobie miłych chwil spędzonych wśród natury.
Drodzy Państwo, dziękujemy za dofinansowanie naszego projektu. Pozwolę sobie powiedzieć, Nadleśnictwo Gmina Cewnice. Dziękujemy bardzo. Fundacja Lotto. Nikogo dzisiaj nie mamy z fundacji, ale wiedzą o tej naszej dzisiejszej uroczystości i są z nami.
Duchem, organowi prowadzącemu Gmina Czarna Dąbrówka, dyrekcji szkoły i wszystkim osobom i instytucjom prywatnym, że ta idea mogła powstać, że mogliśmy naszym uczniom, ale nie tylko naszym, bo również i do szkół sąsiednich ta ścieżka będzie otwarta, lokalnej społeczności i gościom, którzy odwiedzają te tereny, bo to są piękne tereny. Ta ścieżka będzie dla nich takim miejscem odpoczynku i ucieczki. Zapraszamy i zachęcamy do jej odwiedzania. Tak jak tutaj powiedziały moje panie, inicjatywa wielu, wielu osób, firm jak najbardziej. Ale przede wszystkim inicjatywa osoby, która miała jakieś marzenia, która coś sobie może nawet wymyśliła, ale zrobiła wszystko, żeby to się stało, żeby to było realne. Zrobiła wszystko to, że my tu dzisiaj jesteśmy i spotykamy się. Drodzy Państwo, ogromne podziękowanie za jej serce, za jej pomysł dla pani Haliny Krausnik.
Muszę udokumentować ilu znakomitych gości, a przede wszystkim ludzi, którzy przyczynili się do powstania tego pięknego miejsca. Pani dyrektor tak go pięknie scharakteryzowała, że natychmiast chcemy skończyć tą imprezę tutaj siedzącą i wyjść na ścieżkę, żeby te zapachy i śpiewy ptaków tam usłyszeć. Rzeczywiście ogromne słowa podziękowania za stworzenie miejsca ważne dla tego otoczenia, bo Rokity tak jakoś są raczej naokoło otoczone polami, w mniejszym stopniu lasami. W związku z tym tego skrawka, żeby przejść do tej przyrody i tutaj troszeczkę się fizycznie też, zdrowotnie poudzielać, to rzeczywiście jest niewiele. I stworzenie takiego miejsca to na pewno przysłuży się na bezpieczne sportowanie dla naszych seniorów czy mieszkańców.
Świat człowieka może niszczyć, ale też chronić. Wybór należy do nas. Chronimy, nie niszczymy!
Chciałabym móc schować się w lesie, rozmawiać z sowami o problemach świata. Chciałabym spokoju o świcie.
Oparta o pięści, dziś bez żadnych wad. Chciałabym odpocząć od ludzi, bo ludzie sprawiają, że ciężko się budzić. Chciałabym mieć miejsce dla siebie. Chciałabym mieć miejsce nienawiścią nieskarżone, cisza w lecie, tylko mówię. Ukryta pośród drzew, przed światem schowam się. I gdy nie znajdą mnie, niech inni gonią nas, przede mną tylko las.